Bardzo serdecznie, kochani, witam Was wszystkich w naszym programie, projekcie Słowo Blisko Ciebie. Przychodzi czas na kolejną odsłonę. Tym razem przed nami lektura listu do Efezjan. Zapraszam więc na kilka słów wprowadzenia. Otóż warto przypomnieć sobie początki kościoła w Efezie, który założył sam Paweł i który przebywał tam praktycznie trzy lata. Otóż Paweł przybył do Efezu podczas jednej ze swoich podróży. To tam najpierw spotkał uczniów Jana Chrzciciela. Zapytał ich, czy otrzymaliście Ducha Świętego, gdyście uwierzyli. Odpowiedzieli mu, nawet nie słyszeliśmy o tym, że istnieje Duch Święty. Jaki przyjęliście chrzest? Zdziwił się Paweł, chrzest Janowy. Wtedy Paweł wyłożył mi całą naukę o Jezusie Chrystusie, ogłosił dobrą nowinę, włożył na nich ręce, przyjęli chrzest, mówili językami, prorokowali i rozpoczęły się liczne znaki i cuda do tego stopnia, że bardzo wiele osób, które były związane z praktykami magii, przynosiło swoje księgi, przedmioty związane z tymi kultami demonicznymi i paliło je na rynku. Ostatecznie też doszło do tego, że bardzo wielu wyznawców pogańskich religii, zwłaszcza bogini Artemidy, przeszło na stronę chrześcijan, za co ci, którzy byli odpowiedzialni za świątynię Artemidy Efeskiej, a także za produkcję licznych figurek, które przynosiły duże zyski panom tych sklepów, w których sprzedawano te figurki, wzniecili bunt przeciwko Pawłowi. Na szczęście prokonsul zadziałał w taki sposób, że uspokoił całe towarzystwo. Nie doszło więc do jakiegoś linczu na Pawle w tamtym czasie. I później Paweł opuścił Efes, udał się w dalszą drogę w swoich misyjnych podróżach i ten list pisze najprawdopodobniej już z Rzymu w latach sześćdziesiąt jeden sześćdziesiąt trzy. Jest to znowu list więzienny, pisze właśnie z tego uwięzienia w Rzymie. I tu podobnie jak w liście do Galatów, którego lekturę zakończyliśmy, jest to najprawdopodobniej pismo okólne. O ile, jak wspomnieliśmy w poprzednim wprowadzeniu, gdy Paweł pisał adres tego listu, to mówił ogólnie do kościołów w Galacji, ale nie wskazał jednej konkretnej gminy. Tak samo w liście do Efezjan brak jest nawet takiego jasnego sformułowania, że chodzi o mieszkańców Efezu w najstarszych niektórych manuskryptach. Po prostu brakuje tam tego słowa Efez, więc znowu bardzo wielu badaczy sądzi, że był to list przeznaczony do wielu gmin w Azji Mniejszej, a nie tylko do samego Efezu. Zasadniczo można w tym liście wyodrębnić dwie części. Część pierwsza to część dogmatyczna i część druga to część taka parenetyczna, czyli wezwania do chrześcijańskiego życia, do zachowywania zasad moralności chrześcijańskiej. Zatrzymajmy się więc nad każdą z tych części na chwilkę. Pierwsza z nich, część dogmatyczna. Chciałbym zwrócić uwagę tutaj na trzy rzeczy. Po pierwsze, zawiera ona bardzo piękny, starożytny hymn chrześcijański, który obwieszcza, że Pan Bóg ma wobec każdego z nas piękny, wspaniały plan zbawienia. Niech będzie błogosławiony Bóg i Ojciec Pana naszego Jezusa Chrystusa. On napełnił nas wszelkim błogosławieństwem duchowym na wyżynach niebieskich w Chrystusie, abyśmy byli święci, nieskalani przed Jego obliczem. Otóż, drodzy, najprawdopodobniej, a właściwie większość badaczy nie ma najmniejszych wątpliwości, że ten hymn nie jest autorstwa Pawła. To nie jest fragment listu, który wyszedł wprost spod pióra Pawła Apostoła, ale jest to hymn śpiewany wcześniej już w liturgii chrześcijańskiej, bardzo podniosły, uroczysty. Paweł po prostu przejął go i włączył do swojego listu, być może dokonał niewielkich korekt czy zmian, żeby właściwie wkomponować całość hymnu w kontekst, ale ten właśnie hymn, który mówi, że ostatecznie Chrystus przyszedł po to, aby wszystkich na nowo zjednoczyć, zbawić, doprowadzić do usprawiedliwienia, przejęty został z wczesnochrześcijańskiej liturgii. Druga ważna rzecz dogmatyczna, która pojawia się w tej pierwszej części listu, to takie krótkie podsumowanie dzieła Jezusa. Paweł mówi o tym, że Bóg pokazał swoją moc przez to, że wskrzesił Chrystusa z martwych, posadził po swojej prawicy na wyżynach niebieskich, ponad wszelką zwierzchnością, władzą, mocą, panowaniem, ponad wszelkim innym imieniem, wzywanym nie tylko w tym wieku, ale i w przyszłym, i wszystko poddał pod jego stopy. Paweł często wraca do tego, co nazywamy kerygmatem. Mówi o śmierci Chrystusa, jego zmartwychwstaniu i wyniesieniu na prawicę Ojca, gdzie poddane mu zostało absolutnie wszystko, w tym również i złe moce. I w tej samej części dogmatycznej pojawia się Trzecia ważna rzecz, trzeci moment, na który chciałbym zwrócić uwagę, to to, w jaki sposób to dzieło Chrystusa zostało zaaplikowane do chrześcijan. I mówi Paweł w drugim rozdziale, i wy byliście umarli na skutek waszych grzechów, ale to Bóg was wskrzesił i was razem z Chrystusem posadził na wyżynach niebieskich, w Chrystusie Jezusie, ponad tą wszelką władzą, mocą, panowaniem. Mówi więc Paweł mniej więcej, tworząc taką paralelę. Chrystus był umarły fizycznie, ale Bóg wskrzesił go z martwych. Chrystus zmartwychwstał i został uniesiony do nieba, w niebowstąpienie i tam zasiadł po prawicy Ojca. A każdy, kto przyjmuje chrzest, uczestniczy w tym dziele w sposób duchowy. Był martwy duchowo, ale dzięki sakramentowi chrztu staje się żywy duchowo. Jesteśmy wskrzeszeni, zmartwychwstali i razem z Chrystusem posadzeni po prawicy Ojca. I druga część tego listu, jak wspomnieliśmy, ma charakter parenetyczny, czyli są to wezwania do życia według zasad moralności chrześcijańskiej, aczkolwiek nie jest ona pozbawiona również pewnych wątków dogmatycznych. Może zwróćmy uwagę tylko na kilka rzeczy. To tutaj padają te słynne słowa: gniewajcie się, ale nie grzeszcie. Paweł ma więc świadomość, że gniew, uczucie gniewu często narasta w człowieku, niezależnie od jego woli, bo jest właśnie emocją, jest emocją, a emocje same w sobie nie są ani dobre, ani złe moralnie. Więc to, że gniew się pojawia, to jeszcze nic strasznego, ale mówi Paweł, pomimo tego, że on się pojawia, nie grzeszcie. Czyli niech słońce nie zachodzi nad waszym gniewem, czyli przed pójściem spać, przed zakończeniem dnia należy się pojednać z tymi, co do, z którymi być może właśnie pod wpływem gniewu doszło do jakichś wewnętrznych napięć. Bardzo ciekawa myśl taka yy, związana z teologią moralną. Dlatego, że dzisiaj też w praktyce bardzo często mieszamy emocje z grzechami. Emocje same w sobie nie są grzechem. Ważne jest, aby pod ich wpływem nie doprowadzić do, do grzechu. Druga ciekawa myśl tej części parenetycznej to to, właśnie wątek dogmatyczny, kiedy Paweł mówi: nie zasmucajcie Ducha Świętego, co oznacza, że Duch Święty jest osobą. Tutaj mamy kolejny argument za tym, że to nie jakaś tylko moc, energia, ale prawdziwa osoba, bo to osobę można zasmucić. Paweł także, następna myśl, zarówno parenetyczna, jak i dogmatyczna, Paweł mówi: mężowie, miłujcie żony, tak jak Chrystus umiłował Kościół. I mamy znowu piękną metaforę małżeńską Chrystusa i jego oblubienicy, którym jest cały Kościół, rozwijaną także w innych miejscach Nowego Testamentu. Zresztą zasadza się ona na tekstach Starego Testamentu, kiedy to Pan Bóg widziany był jako oblubieniec, a Izrael jako oblubienica. Mamy więc właśnie Taki kolejny ważny przyczynek do eklezjologii, czyli do nauki o Kościele. Ważne kolejne wezwania, które Paweł stosuje w tej części parenetycznej, to wezwanie do uwielbienia. Przemawiajcie przez psalmy, hymny, pieśni pełne ducha, wielbiąc, wysławiając Pana w waszych sercach. Piękny akcent na uwielbienie, bo uwielbienie rzeczywiście rodzi moc w chrześcijańskim życiu, pomaga pokonać zło, pokonać grzech. No i wreszcie mamy tutaj też ten bardzo metaforyczny, ale niezwykle głęboki obraz, obraz zbroi Bożej. Paweł wzywa nas do duchowej walki, zachęca, abyśmy przybrali zbroję Bożą i wymienia różne jej elementy. I to jest tarcza wiary, i buty głoszenia dobrej nowiny o pokoju, i miecz ducha, czyli Słowo Boże. Mamy mieć hełm na swojej głowie, aby bronić złych myśli, które pokus, które mogą nas nawiedzać. Mamy pancerz sprawiedliwości, a więc różne postawy chrześcijańskie, piękne postawy chrześcijańskie, które pozwalają nam zwyciężać duchowo z naszym duchowym przeciwnikiem. Paweł ubiera w tę metaforę Bożej zbroi. Bardzo serdecznie dziękuję za uwagę.